Cześć, dzisiaj mam dla Was recenzję bardzo ciekawego polibaga, mianowicie LEGO Classic trzy zero pięć sześć cztery Zbuduj własnego potwora lub pojazd. Jak to w serii LEGO Classic, nie mamy tutaj do zbudowania żadnej konkretnej konstrukcji, tylko dostajemy tutaj garść luźnych klocków, z których możemy sobie zbudować co tylko przyjdzie nam do głowy. No przede wszystkim tytuł tego zestawu sugeruje nam, że możemy tutaj zbudować własnego potwora lub pojazd. No i faktycznie, z tego co widzę, to te klocki, które tutaj otrzymujemy, przede wszystkim do tego typu konstrukcji się nadają, bo mamy tutaj jakieś koła, jakieś, jakąś kierownicę, jakieś oczka, jakieś zęby. No i taką tematyką tego polibaga, można powiedzieć, są rośliny, takie roślinne klimaty, no bo klocki utrzymane są tutaj głównie w kolorach zielonym. Nawet dostajemy tutaj dwa takie liście, które chyba ze wszystkich elementów, jakie tutaj otrzymujemy, są najciekawsze. No dobra, otwórzmy ten polibag i przekonajmy się, co mamy w środku. O dziwo, mamy tutaj nawet jakąś instrukcję. I w instrukcji, co bardzo ciekawe, mamy krok po kroku przedstawione, jak zbudować tego oto potworka. Co jest naprawdę ciekawe, bo z tego co kojarzę, to w serii LEGO Classic zazwyczaj w instrukcjach nie mieliśmy krok po, po, krok po kroku pokazywane, jak mamy coś zbudować. Ewentualnie mieliśmy jakieś takie luźne pomysły, czyli tylko obrazek i tyle. I ewentualnie możemy sobie z obrazka zbudować, ale takie instrukcje krok po kroku to w serii Classic raczej się nie zdarzały. No bo w końcu to ma być seria, która ma nas zachęcać do kreatywnego myślenia, bardziej do tworzenia naszych własnych konstrukcji, aniżeli budowania zgodnie z instrukcją, więc mógłbym powiedzieć, że ta instrukcja, to, że ona się tutaj znajduje, jest pewnego rodzaju wadą. Wolałbym, żeby tutaj pojawiły się jakieś właśnie takie luźne inspiracje, czyli właśnie jakieś obrazki, aniżeli taka instrukcja krok po kroku. No ale okej, skoro już jest, to ja sobie z niej skorzystam i zbuduję najpierw tego potworka, a później ten tutaj pojazd, który mamy tutaj również przedstawiony krok po kroku, jak go zbudować. Tak więc widzimy się za chwilę. Tak prezentuje się nasz potworek po zbudowaniu i nie wiem jak wy, ale ja mam tutaj mocne skojarzenia z serią LEGO Mixels. Dlaczego? Przede wszystkim przez te oczka, te ząbki, te charakterystyczne dla Mixelów proporcje ciała. No to wszystko budzi we mnie mocne skojarzenia z tamtą serią. Poza tym również to, że miksele często nawiązywały do żywiołów. Mieliśmy na przykład miksele ognia, miksele elektryczności. No i ten tutaj stworek również dość mocno do żywiołów nawiązuje. No przede wszystkim do natury, do roślin, no zresztą na jego plecach nawet znajdują się dwa takie liście. Mikseli natury, mikseli roślinnych, co prawda chyba nie było. Były takie zielone miksele, które były utrzymane w podobnej kolorystyce co ten, aczkolwiek u nich tym żywiołem był raczej kwas, jad, coś takiego. Zresztą recenzowałem jakiś czas temu. Takich mikselów typowo roślinnych chyba nie było, aczkolwiek gdyby takie powstały, to myślę, że ten stworek jak najbardziej by mógł tam wystąpić w tej serii. Chociaż tak naprawdę to nie do końca.
Nazwałem go takim mikselem dla ubogich. Czemu dla ubogich? Otóż dlatego, że charakterystycznym elementem dla serii Mixels było to, że miksele opierały się w dużej mierze na zawiasach kulkowych. To był bardzo charakterystyczny dla tej serii element, zresztą właśnie w niej został on wprowadzony. No i te miksele bardzo często z tych zawiasów kulkowych korzystały i to sprawiało, że miały one dość dużą ruchomość. Natomiast ten tutaj stworek jest dużo bardziej statyczny, żadnych zawiasów kulkowych tutaj nie ma. Jedyne co, no to jego ręce są umieszczone na uchwytach i możemy sobie nimi poruszać w górę i w dół. No i jeszcze jak się uprzemy, to możemy tymi liśćmi troszkę tutaj poruszać, ale poza tym jest to taka, no, dużo bardziej statyczna konstrukcja. Aczkolwiek mimo wszystko cieszę się, że jest to taki mini, mini powrót serii LEGO Mixels, bo była to jedna z moich ulubionych serii LEGO w historii. No i właściwie nie ma tutaj zbyt wiele do omawiania. Stworek ustawiony jest na zielonej płytce dwa na osiem. Jak już wcześniej wspomniałem, jego ręce są umieszczone na uchwytach, więc możemy sobie nimi poruszać w górę i w dół. Mamy tutaj ząbki, mamy oczka. Z tyłu znajdują się dwa takie liście, które chyba są tutaj najciekawsze. Możemy je w sumie sobie zinterpretować jako skrzydła. Być może ten stworek umie na nich latać, o w ten sposób, no kto wie. Tak więc to bardzo fajna, bardzo pocieszna konstrukcja, która dla mnie jest w pewien sposób nostalgiczna, no bo budzi we mnie mocne skojarzenia właśnie z serią LEGO Mixels. Kolejna konstrukcja, którą możemy zbudować z instrukcji, to taki oto samolocik z oczami oraz ze skrzydłami zrobionymi z liśćmi. No trzeba przyznać, że pomysł jest tutaj bardzo, ale to bardzo ciekawy. Z przodu znajdują się koła. Jak już wcześniej wspomniałem, jako skrzydła służą tutaj elementy liści. Mamy tutaj kierownicę i co ciekawe, znajduje się tutaj nawet miejsce, na którym możemy sobie posadzić minifigurkę. Z tyłu mamy jeszcze jakiś ogon. No ogólnie całkiem fajnie się to prezentuje, całkiem pociesznie. No i trzeba przyznać, że pomysł jest tutaj naprawdę, no, niesamowicie kreatywny. Instrukcja prezentuje nam jeszcze, jak zbudować trzecią konstrukcję, mianowicie taki oto samochodzik, aczkolwiek ja go budować nie będę, ponieważ po pierwsze wydaje mi się on być dość podobny do tego samolociku, po drugie tytuł tego zestawu brzmi Zbuduj własnego potwora lub pojazd, więc nie ograniczajmy się do instrukcji, skorzystajmy z własnej wyobraźni. Tak więc ja teraz, korzystając tylko i wyłącznie z klocków zawartych w tym polibagu, zbuduję jakąś swoją własną konstrukcję i Wam ją zaprezentuję. Tak prezentuje się moja konstrukcja. Jest to taki oto stworek, taki właśnie stworek a la mikselowy, który jeździ sobie na deskorolce. Deskorolka składa się właściwie tylko z zielonej płytki dwa na osiem oraz z tych dwóch elementów kółek. No, bardzo malutka, prościutka konstrukcja. Natomiast jeżeli chodzi o stworka, no to najciekawszą rzeczą chyba jest tutaj to, że tych elementów liści użyłem jako uszy, a właściwie to nie do końca uszy, tylko chyba bardziej takie rogi. Myślę, że jest to całkiem ciekawy pomysł. Poza tym są tutaj oczka, są ząbki, są ręce umieszczone na uchwytach, więc możemy nimi poruszać w górę i w dół. Są nogi, no i to właściwie tyle.
Ogólnie jest to bardzo prosta konstrukcja, no bo w końcu elementy zawarte w tym polibagu nie pozwalają raczej na jakieś nie wiadomo jak skomplikowane konstrukcje. To jest bardziej coś takiego, żebyśmy się pobawili, trochę sobie pobudowali, poużywali naszej wyobraźni i myślę, że coś całkiem ciekawego, całkiem kreatywnego udało mi się tutaj stworzyć. Największym minusem mojej konstrukcji jest to, że kiedy ustawimy stworka na deskorolce, to jego tył odrobinę go przeważa i przez to może on nam po prostu upaść do tyłu. Aczkolwiek jeśli umiejętnie go ustawimy, to powinien bez większego problemu na tej deskorolce ustać. No, może nie bez problemu, ale jeśli go dobrze ustawimy, to powinien raczej stać. No w tym momencie jakoś mi to nie wychodzi. O, teraz. Aczkolwiek lekko jest do tyłu przechylony. Nie wiem, czy to widać, ale te przednie kółka nie do końca przylegają do ziemi. Tak więc no to jest pewna wada w tej konstrukcji. O tą rzecz nie do końca zadbałem, ale poza tym uważam, że wyszedł mi całkiem fajny, całkiem kreatywny stworek. No i to było na tyle w tej recenzji. Tak więc ogólnie muszę przyznać, że ten polibag jest bardzo fajny, dostarcza wielu ciekawych elementów, no i przede wszystkim rozwija naszą wyobraźnię i zachęca nas do tworzenia swoich własnych konstrukcji. Tak więc w tej recenzji to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!